Cześć. Generalnie w momencie, w którym to oglądacie, minął dokładnie rok od pierwszego TikToka, jaki się tutaj pojawił. I w sumie chciałem sobie ten rok z wami podsumować, powiedzieć trochę o tej mojej całej podróży, o tym, jak ona wyglądała i co sądzę o fandomie, co sądzę o tym, co zrobił z moim życiem i generalnie takie głupoty. W zasadzie dwoma punktami, przez które wszedłem do polskiego fandomu, było jednocześnie zamówienie fursuta, bo <laughs> ja nie zamierzałem chodzić na łoki bez, za bardzo bym się czuł taki odstający. Wiem, że to nie jest the case i wszyscy są mile widziani, jak najbardziej, ale po prostu ja czułbym się za bardzo odstający, zwłaszcza dlatego, że nie miałem żadnych znajomych. A drugim punktem było wyjście z pewnego serwera na Discordzie. W sensie właśnie takiego międzynarodowego, wiecie, bo jakby tam możecie sobie zrobić masę znajomych i jednocześnie, nie wiem, wszyscy żyją parę tysięcy kilometrów stąd. To się po prostu mija z celem, jeżeli chodzi o takie lokalne rzeczy. Natomiast samo wyjście z tego serwera było dla mnie trochę bolesne, bo na dobrą sprawę spędziłem na nim prawie 2 lata. Właśnie porobiłem sobie znajomych, byłem tam w jakimś community, bardzo go dobrze wspominam. Natomiast potem zaczęły się, nie wiem, jakieś shenanigans i jakieś takie, wiecie, kręcenie. A najbardziej uderzało we mnie to, że byłem ignorowany w pewnych momentach, co nie? Nie wiem, czy też to czujecie, ale na przykład próbujecie się dołączyć jakoś do czatu, coś tam zagadać i w ogóle i ludzie totalnie was olewają. Więc uznałem, okej, chuj wam w dupy. I zrage quitowałem z mocną wiadomością na koniec i potem zacząłem szperać na polskich telegramach. Więc tak, warszawski Fursuit Walk 2023. To była tragedia. W sensie osobiście dla mnie, bo organizacja i cała reszta była dosyć porządnie zrobiona, co nie? I tutaj nie mogę się na nic skarżyć, natomiast mój przyjaciel był helperem, więc musiał wszędzie biegać. Ja jakby, nie wiem, czułem się trochę zakłopotany, też byłem zupełnie nowy w czymś takim i to był mój pierwszy raz w ogóle uczestnictwo. Więc byłem zagubiony, a jednocześnie nie miałem znajomych. To było dosyć nieprzyjemne, zwłaszcza jak już wróciliśmy i wszyscy się rozchodzą gdzieś i ja zostaję sam. Potem jakimś cudem wkręciłem się do grupki, ale w zasadzie wychodziło na to, że ta grupka szła do drugiej grupki i tak w zasadzie chodziliśmy na spotkania, które się kończyły w momencie, w którym tam wchodziliśmy. Czujecie to? To jest super niemiłe. I takie, że nie wiesz, co się podziać. I skończyło się tak, że w zasadzie sam, jakoś o północy, szedłem mostem Poniata na Pruty i nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. I tutaj powiem, żebyście uważali, z kim gadacie w furry fandomie. Jeżeli na przykład jesteście nowi i chcecie się wkręcić, miejcie świadomość, że są creepy. Ludzie, którzy, nie wiem, nie czują granic w złym znaczeniu. Pamiętajcie po prostu o tym, żeby być pewnym siebie w takich momentach i zdecydowanie się odnosić do takich osób. Ale w zasadzie byłem porobiony, więc musiałem u takiej osoby przenocować. Nie wymieniam po ksywkach, ale naprawdę spałem na górnym łóżku z plecakiem obok siebie, żeby tylko wyskoczyć jak najszybciej i też jakby chyba zanim wszyscy wstali, po prostu wyczmychnąłem. <laughs> Więc tak, to była tragedia i zostałem potem po prostu całkowicie straumatyzowany. Natomiast potem przyszedł czas na krakowski łok. Tutaj byłem już bardziej taki sceptyczny, wiecie, z taką banią, że kurczę, co ja zrobię. Ale byłem jakoś bardziej wygadany tamtego dnia, poznałem paru ludzi jeszcze w drodze do zbiórki i zacząłem gadać, zacząłem zbijać piony i mogę bez problemu powiedzieć, że tam już o wiele lepiej się bawiłem, o afterze nie mówiąc, bo on był legendarny i jakby <laughs> na krakowskim łoku porobiłem sobie najwięcej przyjaciół, którzy są jakby ze mną do teraz. I to są szczere osoby, z którymi po prostu jest miło i nie są dziwne. I <laughs> po prostu mega ich doceniam. Potem na wrocławskim też poznałem kilka osób. Jeden z moich bliższych przyjaciół właśnie mnie tam zaczepił, bo mnie kojarzył z TikToka, więc to jest jakiś kosmos. Więc jakby YouTube i TikTok sprawiały, że byłem tam w jakimś małym stopniu rozpoznalny i to było mega miłe. No i tak co do tworzenia. Od siebie mogę wam powiedzieć, żebyście absolutnie nie demotywowali się jakimiś mniejszymi liczbami. Sam miałem sytuację, że na przykład wkładałem kilkanaście godzin w jakiś projekt i miał on zupełnie minimalne wyświetlenia i wiadomo, że nie ma wtedy takiej gratyfikacji, co nie? Natomiast tutaj musicie być po prostu wytrwali. Ja tworzę już rok i wydaje mi się, że właśnie w ostatnich 3-4 miesiącach zaczęło mi bardzo przybywać obserwujących. I myślę, że to też jest kwestia tego, że może algorytm zobaczył, że jednak cały czas przez długi okres coś tworzę i jakoś mnie to wypycha. Trudno mi powiedzieć. Ale na przykład powiem o piątym odcinku Pogaduch, co nie? Ten z Hazbin Hotel. Włożyłem w niego maksymalnie dużo pracy, próbowałem jakichś nowych rzeczy i tak dalej. I jakby liczby w sumie są na nim minimalnie. Nie wiem, czy on tam ma 30 serduszek, czy coś w tym stylu, ale myślę, że właśnie taka świadomość, że jakaś liczba osób faktycznie cię słucha i jest zainteresowana tym, co masz do powiedzenia, to jest moment, który się liczy. Wiadomo, jesteśmy na TikToku, są jakieś, nie wiem, krótsze, głupsze formy, które nabiją jakieś dzikie w ogóle wyświetlenia, a te dłuższe trudniej mają się przyjąć. Natomiast myślę, że jeżeli nawet jedną osobę zainteresujesz na tyle, żeby przejrzała tę twoją dłuższą formę, to jest to już wielki sukces. I serio takie osoby doceniam i cieszę się, że lubicie mój content po prostu. Sorry, jeżeli trochę chaotycznie mówię. A tak co do hejtu, co nie? Zupełnie się tutaj nie dajcie. Ja w zasadzie takie pierwsze mocniejsze z tym zderzenie miałem, kiedy miałem jednego wirala, co nie? On nabił ponad po prostu 100 tysięcy wyświetleń. Ja byłem takie, co?
I to było jakieś po 2 tygodniach od wstawienia, bardzo dzikie to było. Natomiast obudziłem się do kilkuset wiadomości o treści zabij się. Więc jakby wjechało mi to wtedy na banie, co nie? Natomiast idę teraz z takimi ludźmi totalnie na noże i niech znają swoje miejsce. Patrzcie na to.
並びでにゃくにゃくにゃにゃくにゃにゃはんにゃにゃじゃいにゃんにゃくにゃ。
Jestem z tego bardzo dumny. A tak serio to po prostu pamiętajcie, że to są w większości piwniczaki, które napiszą to tylko dlatego, bo jesteście w internecie. To są po prostu tchórze, co nie? Na mieście też was nie zaczepią, chyba że są w grupie, prawda? Bo wtedy robią się odważni. Mhm. No i to jest trochę przypał, ale to też nie zawsze tak wygląda. Bo w momencie, kiedy szła jakaś grupa, wiecie, odważnych chłopaków i słyszałem rzeczy typu patrz, ja pierdolę. I odwróciłem się do nich i warknąłem na nich, żeby wypierdalali stąd, co nie? To przyspieszyli kroku i <laughs> wypierdolili. Więc po prostu pamiętajcie, że takie osoby to przegrywy. Dobra, wracając do tworzenia. Myślę, że w momencie, kiedy przestałem nagrywać na samym przednim obiektywie, mój poziom zaczął się podnosić. Pomijając, że tylnia kamera jest o wiele lepsza, to wiecie, zacząłem na przykład przerzucać pliki do jakiegoś CapCuta na początku, na komputerze, jakoś to montować, uczyć się tych programów, co nie? I nagle, wiecie, to przeszło z CapCuta na DaVinci Resolve, potem z DaVinciego na Final Cuta i zacząłem się uczyć fajnych rzeczy i potrafię na przykład robić jakieś efekty, przejścia czy cokolwiek, co w CapCucie jest po prostu przesunięciem tego, co nie? Rozumiem, jak to działa i bardzo mnie to jara. Tak samo obróbka dźwięku. Tutaj macie przykład tego, jak brzmi to bez obróbki, a teraz jest po, co nie? Jest o wiele lepiej i potrafię wszystko to sam podocinać. Mega mi to daje satysfakcję. Umiem po prostu, czajcie jakby, jest te 1000 tajemniczych kontrolek, które zawsze widzicie i nie wiecie, co one robią i nie wiem, na podstawie właśnie tutoriali zacząłem sobie rozkminiać, wiecie, tutaj jakaś jedna rzecz, tutaj jakaś druga rzecz i według mnie właśnie postęp przy takich rzeczach typu obróbka wideo czy jakiegoś audio bardzo szybko widać i macie tą gratyfikację i tym samym motywację do tego, żeby uczyć się tego jeszcze więcej. Mi to mega radość daje. Tak samo przez nagrywanie coverów ogarnąłem, jak nagrywać muzykę i generalnie kleję coś swojego i nie zdziwcie się, jak wyskoczę tutaj kiedyś po prostu z singlem czy epką. Ale wiecie, z takim eksperymentowaniem, dostrajaniem wiąże się też 1000 wersji finalnej rzeczy. I w tym <laughs> momencie chciałbym bardzo przeprosić Daciego i Saichiego za podsyłanie absolutnie właśnie 1000 ujęć, pytanie się, ej, a to jest dobre? Ej, może to jest lepsze? I <laughs> absolutnie dzięki, kochani, i naprawdę dajecie mi pewność siebie w tym, co robię. Generalnie widzę moją twórczość w internecie, czyli TikToka, YouTube'a, Jako jedną wielką pamiątkę drogi, którą przeszedłem. Co nie? Taki album ze zdjęciami, if you will. Fajnie jest widzieć postępy i zmiany, jakie zachodzą po prostu w tym czasie. Na przykład to, jak bardzo ja się zmieniłem, ile dzikich rzeczy działo się przez ten rok, ilu przyjaciół zrobiłem, ile umiejętności nabyłem. Myślę, że przez tą twórczość jest to bardziej dla mnie zauważalne, niż gdybym po prostu wyrzucał gdzieś do galerii w telefonie. I chciałem wam podziękować. Cieszę się, że jesteście w tej podróży razem ze mną i trzymajcie się. Widzimy się na WFW. Siemanko.